Witam Cię serdecznie na moim kanale i zapraszam na przegląd nowości <laughs> Oriflame z katalogu numer cztery, który już wkrótce, pierwszego marca startuje. W tym katalogu troszkę tych nowości jest, a najważniejszą, <laughs> według mnie przynajmniej, są, jest, są kosmetyki, które na razie występują pod <laughs> postacią próbek w tym katalogu, które możemy nabyć, a mianowicie próbki nowych zestawów Novage Plus. I o tych próbkach i o tych zestawach, właściwie zmianach, które w nich zachodzą, będzie troszeczkę podczas nagrania tego, tego filmu, pod, pod jego koniec, bo te próbeczki są na ostatnich raczej stronach katalogu, a nie na początku, a ja jak zwykle startuję od pierwszych stron z nowościami, od pierwszych stron katalogu. I oczywiście pierwsze strony, okładka, <laughs> okładka i pierwsze strony jeden, dwa, trzy, cztery. To są, to jest zapowiedź i, i promocja nowego tuszu Wonderlash Mascara z dopiskiem Ultra, <laughs> ponieważ no, jest to nowość, więc tutaj, żeby odróżnić go od pozostałych, które były, zakładam, że będzie równie doskonała co poprzedniczki. Wonderlash The One tusz pięć w jednym Ultra. I tutaj już przedstawiam ten tusz. Nówka, nówka sztuka, jeszcze nie rozpakowywana. Kliniczne badania dotyczące podkreślenia i wydłużenia rzęs o siedemdziesiąt osiem do osiemdziesięciu sześciu procent. Ja myślę, że <laughs> wszystkie te dziewczyny, które używają tuszu Wonderlash od pewnego czasu, różnych jego wcieleń, no to wiedzą, jak doskonała jest jego jakość. A ja tutaj przedstawiam, tada, uroczyście <laughs> nowe opakowanie tego, tego, nowe wcielenie tego, tego tuszu. Szczoteczka, och, jeszcze widać, że szczoteczka jest fioletowa, jak na zdjęciu w katalogu. Z jednej strony jest zupełnie gładka, z tej, której jest właśnie ten fiolet jeszcze <laughs> pozostał. Z drugiej są wyprofilowane dosyć takie gęste ząbki, taka gęsta szczoteczka silikonowa, czyli jak większość z nas jednak lubi, czyli łatwe do podkręcania. Te włoski silikonowe, które tutaj są, są również pod kątem umieszczone, nie są prostopadle do, do tego trzonu, na którym <laughs> są umocowane, tylko są pod kątem pewnym, więc to też prawdopodobnie wzmaga czy polepsza nałożenie, aplikację, dokładną aplikację tego, tego tuszu. O tuszu w tym momencie to już tyle, ponieważ <laughs> oczywiście chodzi o to, żeby go używać i sprawdzić, czy rzeczywiście ta nowa, ta nowa formuła pogrubiająca, wydłużająca, pielęgnująca, odżywiająca nasze, nasze rzęsy jest, jest dla Ciebie odpowiednia. W każdym bądź razie warto na niego zwrócić uwagę, nawet jeśli jeszcze nie skończyłaś poprzedniego jakiegoś tuszu, ponieważ w tym katalogu jest on w promocji wiązanej z kremem pod oczy z serii Optimals. To jest bardzo fajny kremik, którego ja używałam, właściwie dokańczam jeszcze czasami, jak mi się przypomni. E, używałam jeszcze z poprzedniego wcielenia <laughs> tego kremu. Teraz już mi się kończy termin w ogóle przydatności do, do użycia, nie do spożycia, do użycia tego, tego kremiku. W każdym bądź razie świetny, lekki, nawilżający krem pod oczy z serii Optimals. I jeżeli kupisz tusz do rzęs w tym najbliższym czwartym katalogu, ten nowy Wonderlash pięć w jednym Ultra, to ten kremik w cenie klub, w cenie katalogowej będzie za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, cena regularna to trzydzieści siedem złotych. Ale na co chciałam zwrócić jeszcze uwagę, na stronie osiemdziesiąt siedem, bo tu sobie skrzętnie wynotowałam, Przy tej okazji możesz skompletować sobie cały zestaw pielęgnacyjny, dlatego że w oparciu o serię Optimals Hydra, Hydra Radiance, ponieważ w tym katalogu również kosmetyki z tej serii w takiej promocji wiązanej kup dwa, prawda, wtedy będą za dużo taniej, czyli dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę, więc można skompletować sobie za trzy razy dwadzieścia złotych w cenach katalogowych, czyli sześćdziesiąt złotych cały taki zestaw podstawowy pielęgnacyjny do twarzy, czyli krem na dzień, krem na noc i krem pod oczy nawilżające, rozjaśniające. Cerę plus <laughs> tusz do rzęs, nowość z pierwszych, z pierwszych stron. Ale idziemy dalej i na kolejnych stronach od razu bardzo ładna, bardzo ładna <laughs> według mnie rzecz i zaraz będę prezentowała w promocji wiązanej, czyli kup za, wydaj pieniądze, <laughs> kup za sześćdziesiąt dziewięć złotych produkty z, z tego katalogu i wówczas ten zegarek będzie można kupić za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w cenach katalogowych, czyli ceny klubowe o te dwadzieścia procent tańsze. I tutaj już przedstawiam, jak zegarek jest opakowany. Od czasu do czasu takie zegarki tego typu, oczywiście z różnym motywem na, na cyferblacie chyba, tak to się nazywa. Proszę bardzo, tak jest opakowany. Tutaj jest jeszcze folia taka ochronna na tym, na tym zegareczku, żeby, żeby to szkiełko nie, nie porysowało się. Ja go wyjmę tutaj. Pastelowy, taki beżo-róż, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o paseczek. Ja spróbuję to troszeczkę tutaj zdemontować, żeby pokazać, przynajmniej przymierzyć na, na dłoni mojej, <laughs> jak, jak ten zegarek się prezentuje. Jest delikatny, pastelowy, super subtelny, z motywem, ja odkleję tą, tą naklejkę, z motywem takim kwiatowym, róże, tak, na motyw róży jest na tym, na tym cyferblacie. No, na koperta w kolorze takiego lekko różowego złota, ale to jest bardzo, bardzo delikatny, bardzo delikatny odcień. No w każdym bądź razie, jeżeli ktoś chce jakiś nowy gadżet, jakieś nowe, nową odsłonę swojego, swojej stylizacji wiosenną <laughs> od katalogu cztery rozpocząć, no to warto zwrócić na niego uwagę, bo rzeczywiście jest, jest fajny. Za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj przypominam, tak jest pięknie wyeksponowany na, na pierwszych stronach siódmej, szóstej, siódmej w, w katalogu. Ja go tutaj odłożę na boczek, żeby mi nie przeszkadzał. I kolejne nowości to są z serii dezodorantów Activelle na stronie dziewiętnastej. Dosyć ciekawa, dosyć ciekawa oferta. Oczywiście, jeśli chodzi o rodzaje tych dezodorantów, które są w tej linii, to jest ich kilka i to od ładnych paru lat. Natomiast wchodzi nowość o bardzo subtelnym zapachu dezodorant, ale o specyficznym działaniu, to znaczy takim, które powoduje rozjaśnienie ewentualnych przebarwień pod pachami. Są osoby, które mają takie tendencje, czy na skutek używania innych jakichś, jakichkolwiek dezodorantów, czy, czy, czy produktów właśnie takich higienicznych przeciw poceniu się i ich skóra jakoś no, reaguje w ten sposób niekorzystny, czyli po prostu ciemnieje pod pachami. Te dwa dezodoranty, jeden w sprayu, drugi w kulce, taki klasyczny, mają przeciwdzia- przeciwdziałać i jak gdyby rozjaśniać również te, te, te zaciemnienia, które już, już powstały. Także oprócz tych, tej podstawowej funkcji, czyli no, odświeżającej, dającej delikatny zapach, ale przede wszystkim no, przeciw nadmiernemu poceniu się, to tutaj dochodzi w tej serii również ta funkcja Rozjaśniająca zaciemnienia pod, pod pachami. Ja już raz wypróbowywałam ten zapach tego, tego dezodorantu i to jest no, bardzo ładny, delikatny, bardzo delikatny, subtelny zapach, więc no tutaj warto polecić, warto na to zwrócić uwagę, żeby ta funkcja dodatkowa tego, tych nowych dwóch dezodorantów nie umknęła, bo to jest jednak dosyć, dosyć istotne dla własnego, dla własnego komfortu i jakiegoś takiego poczucia większej pewności siebie w tym okresie wiosenno-letnim, kiedy chodzimy no, z, w bluzkach na, na, na ramionczkach. I kolejny z takich nowości w linii <laughs> kosmetycznej, którą dobrze znamy, to jest właśnie takie opakowanie ekonomiczne, ekologiczne do płynów do higieny intymnej z naszej linii Feminelle. I to jest, to są płyny, które się pojawiają na siedemdziesiątej trzeciej stronie i już tutaj do nich dochodzę, czyli mamy, mamy tradycyjne opakowania. Te panie, które używają, to mogą w tym momencie już wybierać z dwóch nowych zapachów w opakowaniach tych ekonomicznych, ekologicznych. Kilka złotych taniej, ponieważ płyn kosztuje w, z dozownikiem, czyli w tym standardowym opakowaniu dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Opakowanie to ekonomiczne siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli kilka złotych zostaje w kieszeni. Natomiast oczywiście mniej plastiku ląduje gdzieś tam w naszych śmietnikach i mniej tego plastiku wymaga przetworzenia, później jakiegoś zagospodarowania, więc tutaj każda z firm już, nie wiem, czy zmuszona przepisami różnego rodzaju unijnymi, czy własną też chęcią, no, zmierza, zmierza w tym dobrym według mnie kierunku. Czyli taki, takie, takie dodatkowe nowości w serii Feminelle dla pań również się znajdują. I kolejne dwie ze strony dziewięćdziesiąt trzy to jest zmiana w tak zwanych tonikach, jeśli chodzi o serię Love, Love Nature, strona dziewięćdziesiąt trzy i już tutaj jestem przy tej stronie. Mowa o tych dwóch, jeden tonik, drugi płyn micelarny, <clears throat> jeden do cery suchej, drugi do cery normalnej. I tu jest zmieniona formuła o zmniejszonej, o, o zmniejszonym pienieniu się. Ten płyn micelarny do cery suchej z, z, z wyciągiem, z ekstraktem z owsa i chyba nasionami goi. Przyznam się, że ja tych produktów nie używałam, więc nie wiem, <laughs> czy rzeczywiście się nadmiernie pieniły. Dla cery normalnej <clears throat> z Tonik, <clears throat> przepraszam, z, z ekstraktem z kokosa i aloesu. <clears throat> Natomiast no, najwyraźniej coś tam było takiego, co wymagało zmiany i w tej chwili mamy dwa troszeczkę takie nowa odsłona, może nie zupełnie nowość, ale taka nowa odsłona tego samego, tego samego produktu, więc też na to zwracam uwagę. A przy okazji jest cena promocyjna w, jakby wprowadzająca, czyli piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc na, dla osób, które, mm, dla których istotne jest, żeby to był płyn micelarny, a nie tonik, no to odsyłam właśnie do tego, do tego produktu, bo w tym momencie no, za kilkanaście złotych, mniej, w cenach klubowych mniej niż piętnaście złotych możemy go kupić, sto pięćdziesiąt mililitrów pojemności. I to są takie główne produktowe nowości w tym, w tym katalogu. Aż tak dużo ich nie ma, ale wprowadzamy, firm, firma wprowadza, no ja nie wprowadzam, ty również nie, ale nasza firma Oriflame wprowadza nowości dotyczące serii NovAge i tutaj ja szybkim krokiem już do nich yy, zmierzam. W katalogu one są zaprezentowane w ten sposób. Chodzi o cztery nowe, w ogóle seria NovAge się zmienia, będzie się nazywała NovAge Plus, a nie NovAge jak dotychczas. I w katalogu numer cztery pojawiają się cztery zestawy próbek. Ja tutaj pokażę, które prezentują się w ten sposób. Ja pokazuję tutaj Wrinkle Smooth Routine, czyli taka rutyna, rytuał przeciwzmarszczkowy. Widzimy, że zmieniają się opakowania, są różne, różne, inny kształt, inne kolory. Ja tak tylko szybciutko pokażę, bo o czymś innym, a nie tylko o kolorach chcę, chcę mówić. Proszę bardzo, czyli cztery te zestawy, każdy za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I co jest istotne, w dotychczasowych zestawach NovAge produktem, który się powtarzał w każdym zestawie, był Supreme Cleansing Gel, tak? Czyli żel oczyszczający do twarzy. W każdym, w każdym tym zestawie był taki sam. Oczywiście, jeśli chodzi o te zestawy, znów ten już nie, nazywają, nie, nie nazywający się Supreme Cleansing Gel, ale jak on się nazywa? Refresh Gel Cleanser, teraz tak się będzie nazywał ten płyn do oczyszczający, który stanowi krok pierwszy przy pielęgnacji cery. On się oczywiście w każdym z tych, z tych zestawów będzie pojawiał, w tym czterech, no, wejdą zapewne jeszcze następne. Natomiast zwracam uwagę, że inaczej zbudowana jest wewnątrz te, te zestawy, w starych tak zwanych, czyli jeszcze tych, które są do, aktualnie.
Każdy, każdy zestaw ma, oprócz tego Supreme Cleansing Gela, ma swój dedykowany do, do siebie produkt kolejny, tak? Czyli jest specjalny krem pod oczy do danego zestawu, specjalny krem na dzień, specjalny dedykowany określonemu zestawowi krem na noc i oczywiście serum. Tak jest teraz jeszcze w tych starych zestawach. W tych nowych zestawach NovAge część kremów, czyli w tym kroku trzecim i czwartym, bo to dotyczy głównie tego kroku trzeciego i czwartego. Proszę, tutaj bardzo fajnie na tych zestawach próbek są rozrysowane również te, te produkty i opisane. I tutaj możemy zobaczyć, że część z tych produktów, jak kremy pod oczy i kremy na noc, powtarzają się, tak? Czyli są jakby tak wymiennie sobie chodzą po różnych, po różnych yy, zestawach. Generalnie okazuje się, że są dwa kremy na dzień, tak zwany lekki i bogaty, i dwa kremy na noc, lekki i bogaty. I w kremie na dzień, tym lekkim, występuje jeszcze formuła z filtrem i bez filtra. Na to zwracam uwagę, że tutaj to odbywa się na nieco innych zasadach, jakby komponowanie tych zestawów, więc osoby przyzwyczajone do starych tak zwanych Novage'ów, żeby zwróciły na to uwagę i nie, nie zdziwiły się. Część tych, tych kremów tam się powtarza i co można zauważyć na przykład na tym, w tym zestawie, tutaj różowy zestaw dotyczący Lift and Firm, tak, czyli ten lift, Ultimate Lift dzisiejszy, to w tej chwili będzie się nazywał Lift and Firm. Dwa kremy są zaznaczone, próbeczki są zaznaczone na różowo w kolorze tego zestawu, natomiast krem na dzień i krem na noc mają już takie swoje kolory i swoje nazwy, które nie są związane z tym, z tym, z tym zestawem. E, oczywiście wszystkie te informacje będą w katalogu numer pięć, ponieważ w nim pojawią się konkretne produkty, a nie tylko próbki jak w katalogu numer cztery, ale bardzo, bardzo zwracam na to uwagę. W katalogu numer cztery kupujemy, możemy kupić te próbki, a pozostałe produkty, jeszcze zestawy, możemy kupować tak na, na zasadach dotychczasowych. Oczywiście są tu adnotacje, że po raz ostatni w ofercie, po raz ostatni w ofercie. Cztery Zestawy wypadają z tej oferty już w katalogu, w, w katalogu piątym ich nie będzie. Zostanie tylko Time Restore, czyli ten złoty, mój ulubiony, na razie zostanie, i ten do cery wrażliwej. Pozostałe w katalogu piątym z oferty regularnej wypadają i wchodzą te, i wchodzą te y, nowości. I uwaga, zmiana, oprócz tej zmiany organizacyjnej wewnątrz zestawów, jest też taka, że każdy z tych zestawów nowych, które będą prezentowane, będzie prezentowane w katalogu numer pięć, będzie w tej samej cenie. W, dotychczas te zestawy NovAge różniły się ceną między, między sobą. Były takie te dla młodych, yy, młodych dziewczyn, młodych kobiet, um, Skinergize bodajże, on był jakby najtańszy. W tej chwili on zostaje zamieniony na, na nieco inną nazwę, inny zestaw. I y, wszystkie te zestawy będą w cenie czterysta czterdzieści dziewięć złotych w cenach katalogowych w katalogu numer pięć. Uczulam na to, cena regularna ponad, ponad sześćset, czyli jeżeli ktoś chce sobie kupić jeszcze z tego Skinergize, czy z tych tańszych, tak zwanych starych, no to warto w tej chwili się przyjrzeć tematowi, czy, czy jeszcze coś tam jest do, do kupienia, czy w katalogu numer cztery, czy nawet trzy, czyli teraz jak jeszcze, <laughs> który jeszcze trwa, kiedy na, nagrywam ten, ten filmik, bo później te ceny się znacząco zmienią, ale zmieni się też dostępność pojedynczych produktów, które będą, będzie można kupować również w promocji. Dotychczas było tak, że w katalogu były zestawy bądź określona linia produktów pojedynczych, czyli na przykład tylko kremy, tylko kremy na noc albo tylko kremy na dzień w danym, w danym katalogu. W tej chwili, o, tak jak na przykład tutaj, w katalogu numer cztery są tylko w cenach promocyjnych do kupienia kremy, kremy na dzień z, tych, z tej serii NovAge. W katalogu numer pięć będą różne produkty i, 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 i kremy pod oczy, i na dzień, i na noc, więc tu będzie większy, większy wybór. Natomiast zestawy zdecydowanie się e, zmienią, co jest, co jest bardzo e, istotne. Oczywiście w następnych krokach będzie się pojawiał pewnie nowy, <laughs> e, nowy zestaw Time Restore. No, ja jestem tym bardzo e, zainteresowana, a na, na razie przygotowujemy się poprzez zakup próbeczek, bądź dla siebie, bądź jeżeli masz klientów wokół, wokół siebie, do zapoznania się i wypróbowania nowych zestawów NovAge Plus. I tak jak powiedziałam, proszę się nie zdziwić, że w niektórych tych zestawach będą się powtarzały, pomimo że są różne, że to są różne zestawy, ale produkty te końcowe, czyli krok, krok cztery, czyli nawilżenie czy odżywienie twarzy kremem na dzień lub na noc. Będzie się tutaj wy-, wymieniać, wymieniać, czyli tych produktów będzie mniej. I dotyczy to też również kremów pod oczy, których jest na razie, będzie na razie trzy, a nie cztery, pomimo że cztery zestawy nowe wchodzą. Więc zwracam na to uwagę, żeby się zorientować i wiedzieć konkretnie, co się chce e, kupić. I to na dzisiaj to, to, to tyle. Zapraszam do komentarzy, czy jeżeli coś było niejasne z tych NovAge, no to proszę, proszę o dopytanie czy komentarz pod, pod filmikiem. Jeżeli filmik się spodobał, to zapraszam do, do lajkowania, łapka, łapkę w górę poproszę. I do zobaczenia, do usłyszenia <laughs> przy kolejnym y, y, nagraniu. Na razie, cześć.